Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Bohaterką dzisiejszego odcinka jest dziennikarka, scenarzystka, pisarka. Nie bójmy się tego powiedzieć, królowa polskiego kryminału Katarzyna Bonda. Każdy artystyczny zawód jest wypadkową. Dla mnie trzech rzeczy. Szczęścia, talentu i pracy.
Mhm.
To jak byś to podzieliła?
No myślę, że 80% praca. No i co tam było? Szczęście?
Szczęście i talent.
No to tak może po 10. Talent nie przeszkadza. <laughs> Ale wiesz co, za mnie nikt pieniędzy za nawet 5 zł nie dawał. Mówię teraz o sobie, co udało się osiągnąć, to jest wynik przekraczania samego siebie i pokonywania porażek.
Mhm.
Jakby wyciągania wniosków z kiedy przegrasz.
Rzeczywiście słyszałem, że jesteś taką bardzo pracowitą pisarką, mocno przygotowujesz się. Czy te wszystkie pomysły powstają tu w tym gabinecie, czy one się gdzieś rodzą wcześniej w głowie, a potem tutaj już porządkujesz to wszystko i układasz?
Jakoś takie to ziarenko gdzieś tam musi się zasiać, ale w większości przypadków biorę z rzeczywistości, czyli trzeba wyjść z domu. Ja nie jestem takim pisarzem, który tylko siedzi za biurkiem. To jest taki moment, kiedy po prostu rzeczywiście masz taki rodzaj ciągu twórczego. To nie bez powodu jakby pisanie się zalicza do nałogów. Natomiast te pierwsze fazy, to one są... Nigdy nie wiesz, kiedy coś ci wpadnie, wiesz. Po prostu spotykam ludzi, zaczynam z nimi rozmawiać. To jest podstawa. Ludzie. Ale też planuję takie spotkania. Czy na przykład wymyślam sobie jakiś temat i robię dokumentację, a to lokacyjną, a to historyczną. One są potrzebne na późniejszym etapie. A na początku musi być taki moment, tak jak z zakochaniem. To za tym trzeba pójść. Jestem jak taki pies tropiący. Każdy z nas ma jakieś takie swoje słabsze strony i te mocniejsze. I wypracowałam system, który pozwala mi pisać książki. I byłam dziennikarką, byłam spełnioną dziennikarką przez 12 lat. Ale w pewnym momencie przestało mi to wystarczać. Są takie magiczne momenty, kiedy ty nie jesteś zadowolony ze swojego życia, ale nie masz odwagi. To los ci daje takie zdarzenia i tak cię przymusza, żebyś podjął tą decyzję, a potem się okazuje, że to była najlepsza rzecz, która cię spotkała.
Dokładnie. Kiedy poczułaś, że chcesz być pisarką, chcesz pisać?
Cię to wkręca, jakby to jest dla mnie takie paliwo, tak bym powiedziała. I żeby nie zwariować, żeby zachować odrobinę niepodległości, zaczęłam pisać książkę. I zaczęłam pisać i po prostu poczułam taki rodzaj, takie flow, takie połączenie, że to jest moje. Skończyłam łódzką filmówkę po to, żeby zacząć czuć fabułę, żeby nie tylko intuicyjnie działać, ale żeby poznać warsztat.
Mhm.
I ja wierzę w to, znowu wracamy do pracy, do 80%, że praca i edukacja, czyli to, co ty sam z siebie dasz.
Mhm.
Nie ten talent i szczęście. Oczywiście ono jest potrzebne.
Jak byłaś nastolatką.
Dobra, nosiłam glany i nosiłam koszulkę z Kurtem Cobainem i chciałam rozwalić świat, tak?
No.
Pochodzę z małego miasteczka, z Hajnówki.
Ale powiedz mi, czy był w tej Hajnówce taki zapalnik, nie wiem, w postaci polonistki, kogoś, kto powiedział: Kasia, masz talent, spróbuj.
Nikt mi nie powiedział nigdy czegoś takiego.
Nikt. Sama to poczułaś.
Nie, ja w ogóle nie miałam poczucia, że mam jakikolwiek talent. Ja wymyśliłam dziennikarstwo, dlatego że uznałam, że to jest dla mnie okno na świat.
No.
To zanim poszłam w ogóle na studia, pamiętam, była czwarta klasa liceum, wstałam rano do Białegostoku, gdzie była gazeta regionalna, nazywała się Kurier Podlaski. Wiedziałam, że gazetę muszą składać na poniedziałek, tak? No i tam weszłam. No i tam było parę osób, bo ktoś miał dyżur, nie było nawet sekretarki. I mówię, dzień dobry, ja się nazywam Kasia Bonda, chciałabym być dziennikarką. No i był pan, który prowadził dział region, więc mówi, dobra dziecko, a to o czym ty byś chciała pisać? Ja mówię, no bym chciała być korespondentem z Hajnówki, tak? A co tam się u was dzieje? Musisz się tego dowiedzieć. No i prawdopodobnie chciał mnie tak zbyć, że napisz coś, napisz i przyślij mi. A w tamtym czasie w Hajnówce to był taki czas lata 90. Tajemnicą było w tamtym czasie, że będzie zamykał się jeden z zakładów kluczowych w moim miasteczku. Poszłam następnego dnia albo kilka dni później, już nie pamiętam, do dyrektora tego zakładu i poprosiłam, że czy mogę się z nim umówić na wywiad. Oczywiście on tak samo jak tamten pan jakiś. Oczywiście przypominam, że glany, te spodnie, na pewno miałam jakieś dziwne włosy, nie wiadomo jakiego koloru. Nikt nie traktował mnie poważnie. Ale pan dyrektor zgodził się, udzielił mi wywiadu i ja to faksem z poczty wysłałam do kuriera.
Do kuriera.
No i to się ukazało na pierwszej stronie następnego dnia.
Kiedy masz moment, że nie idzie tak, jakbyś chciała, jak sobie wtedy radziłaś?
To są najważniejsze momenty. Te wszystkie sytuacje w naszym życiu, które są kryzysami, to są momenty, gdzie mamy szansę chwycić i jakby zmienić swoje życie. Idziesz swoją drogą, to po prostu to przypomina drogę, bierzesz maczetę i karczujesz busz, gdzie ja myślałam, że ja zwariowałam. Były takie sytuacje, że ja myślałam, że to nie ma sensu, że ja się mylę, że ja nie umiem pisać, że nikt tego nie chce czytać, że to jest niebezpieczne, groźne, jestem odpowiedzialna za moje dziecko. I zapytać samego siebie, czego tak naprawdę chcesz i ile jesteś w stanie poświęcić.
I tym pięknym akcentem, Kasiu, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dzięki, dziękuję.
Cudownie się rozmawiało. Szanowni Państwo, naszym gościem dziś była Katarzyna Bonda.